Na maturze podstawowej będziecie mogli spotkać zadanie, w którym to na przykład będziecie musieli wyznaczyć dziedzinę danej funkcji, jej zbiór wartości, czy też miejsca zerowe, a także inne własności funkcji, które wypisałem z boku, na podstawie danego Wam wykresu funkcji, czy to liniowej, kwadratowej, czy też takiej funkcji, tak jak mamy ją narysowaną tutaj. No i teraz tak, dziedzina funkcji to pamiętamy, były wszystkie xy, czyli akurat tutaj te wszystkie xy to będzie po prostu od minus siódemki do szóstki, tak? To jest nasza dziedzina, czyli zbiór xów. Z tym, że minus siódemkę zapiszemy sobie w nawiasie otwartym. Dlaczego? Dlatego, że tu mamy kółeczko otwarte, no więc sama w sobie minus siódemka nie będzie wchodziła w skład tego przedziału. Ona nie będzie x-em, który mógłby być gdzieś tam rozwiązaniem, tak, który moglibyśmy podstawić pod funkcję i wtedy wyszłaby nam czwórka, tak? No ale tą minus siódemkę dajemy w ten mały nawias, dlatego że tam koło minus siódemki mamy tak bardzo malutkie liczby, że no nie jesteśmy w stanie ich tutaj prawdopodobnie wszystkich wypisać, dlatego piszemy sobie za pomocą tego nawiasu otwartego. No i do szóstki, gdzie mamy już domknięty, ewentualnie taki, tak można zapisywać ten, ten nawias domknięty, tak? No bo szósteczka już jest, mamy kółeczko zamknięte, w takim razie ta szóstka będzie się nam tutaj wgrywała w to miejsce. Zbiór wartości. Zbiór wartości funkcji, tak, to są wszystkie y. Czyli w tym przypadku wszystkimi y to są od minus dwójki do czwórki, tak? Czyli mamy od minus dwójki domknięty do czwórki, tym razem otwarty, tak? Bo czwórka nie jest. To jest najwyższa, nie jest to najwyższa yy, wartość. Pamiętamy też, że jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o dziedzinę, to liczymy sobie te x od lewa do prawa, tak? Czyli odtąd dotąd. A jeżeli chodzi o zbiór wartości, tak to od dołu do góry.
Jeżeli chodzi o miejsca zerowe, no to miejsca zerowe są to takie miejsca, w których ten nasz wykresik no, jest, um, przecina oś O X, tak? Czyli ta oś tutaj O X to jest ta oś, tak? Czyli oś x-ów. W takim razie, gdzie ona przecina? No, minus pięć oraz trzy, tak? To są dwa miejsca zerowe, ponieważ jest tutaj i tutaj. Tak? To są te nasze dwa miejsca zerowe, gdzie funkcja, wykres funkcji przecina sobie mm, oś O X. Jeżeli chodzi o najmniejszą, największą wartość funkcji, no to najmniejsza w tym przypadku występuje, mianowicie jest to minus dwójka yy, dla x, yy, może po prostu napiszmy minus dwa, ale pamiętajmy, że ta minus dwójka yy, zawsze jest dla jakiegoś x, w tym przypadku dla x równego minus cztery. Jeżeli chodzi o największą wartość funkcji, no to akurat w tym przypadku ona nie istnieje. Istniałaby, gdybyśmy mieli jakąś najwyższą wartość, tak, tutaj zakończoną albo kółeczkiem zamkniętym, albo gdyby wykres funkcji wyglądał e, następująco, no to wtedy moglibyśmy mówić o największej wartości funkcji. Ale w tym przypadku ona nie istnieje. Następnie to są przedziały monotoniczne. Znaczy, przedziały monotoniczności to są, gdzie ona rośnie, tak? Czyli rosnące to mamy od minus czwórki do minus dwójki, od dwójki do czwórki, maleją od minus siódemki do, do minus czwórki. Czy może zapiszmy sobie, że funkcja f od x maleje dla x należącego do przedziału od minus siódemeczki do minus czwórki, przecinek albo średnik. Pamiętamy, że tutaj nie dajemy um, sumy, tak? Tak jak w przypadku um, tutaj, gdzie po prostu x jest równy dwa, no i on należy do, um, do takich um, xów jak minus sześć, minus dwa, trzy i pięć. Tak? Tutaj funkcja jest stała, no, stała akurat w przedziale od minus jeden do dwóch, ale chodzi o to, że ona ma wartość równą dwa. Jeżeli chodzi o to, kiedy ona jest większa od dwóch, tak, no to patrzy, no to można sobie pomocniczo narysować kreskę. Czyli tutaj, gdzie jest dwójeczka, oj, za wysoko troszkę. Tutaj rysujemy, no i wszystko to, co jest powyżej. Tak, to jest, czyli x należy do przedziału od minus siódemki do szóstki, suma od trójki do piątki.
No i ostatni przypadek, w którym to mamy f od x mniejsze lub też równe dwa, tak, czyli tutaj mamy ten przedział, czyli pod y, równym dwa, tutaj się starła mi, o, coś takiego. No i otrzymujemy, że wtedy mamy x należące do przedziału od minus szóstki, tak, bo minus szóstka też jest, mamy tutaj lub równe, tak, więc minus szóstka też będzie się w to wliczała. No, do trójki też domknięty suma, może to już troszeczkę niżej napiszę, suma od pięciu do sześciu. I to są nasze no i takie najważniejsze wartości funkcji tego wykresu, które możemy odczytać z wykresów funkcji. Tutaj może jeszcze dopiszę, które są malejące. Malejące będzie też od minus dwóch do minus jednego oraz od piątki do szóstki. Tak? A rosnące to będzie wszystko, reszta, czyli od minus czwórki do minus dwójki i od dwójki do czwórki, za wyjątkiem minus jedynki, od minus jeden do dwóch, no bo to są akurat, to jest akurat funkcja stała. No i co jeszcze możecie spotkać, no to wyznaczanie y, wartości y, funkcji, gdy mamy wzór i dla podanego argumentu. No to popatrzmy, co my będziemy robić. Jeżeli mamy jakiś, jakąś, jakiś wzór funkcji oraz argument podany, no to podstawiamy sobie najzwyczajniej w świecie. To jest najprostsze, co może być. F od dwóch równa się dwa do kwadratu odjąć pięć razy dwa dodać jeden. To się równa cztery odjąć pięć dodać jeden równa się cztery minus pięć to jest minus jeden, jak dodamy jeden, to wyjdzie nam po prostu zero. Dobra. Kolejny przykład. Gdy f od x jest równe x do kwadratu odjąć pięć pierwiastków z dwóch, no to wtedy mamy dla f od pierwiastka z dwóch minus dwa równa się pierwiastek z dwóch odjąć dwa do kwadratu, odjąć jeszcze pięć pierwiastków z dwóch równa się. Korzystamy tutaj sobie ze wzoru skróconego mnożenia, który, który wygląda następująco, tak? A odjąć b do kwadratu to jest a kwadrat, odjąć dwa a b, dodać b kwadrat. Zatem otrzymamy pierwiastek z dwóch do kwadratu to będzie dwa, odjąć dwa razy dwa to jest cztery razy pierwiastek z dwóch to są cztery pierwiastki z dwóch i dodajemy jeszcze dwa razy dwa, czyli cztery. Odjąć pięć pierwiastków z dwóch, co się okazuje, otrzymujemy dwa dodać cztery, czyli sześć.
I odjąć minus cztery pierwiastki z dwóch, odjąć pięć pierwiastków z dwóch, to jest minus dziewięć pierwiastek z dwóch. Czyli dla funkcji b mamy taką wartość dla argumentu równego pierwiastek z dwóch minus dwa. Takie raczej, znaczy mogą się trafić, to są, to już są takie trochę trudniejsze przykłady, w każdym razie mogą się trafić. No i ostatni przykład. F od x równa się x do kwadratu odjąć sześć x dodać jeden. No to w takim razie pięć do kwadratu odjąć sześć razy pięć i jeszcze dodajemy jedyneczkę. No to nam wychodzi. pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć. Odejmujemy trzydzieści, dodajemy jeden, wychodzi nam minus cztery. I to jest nasz wynik. Czyli zobaczcie, tutaj mamy takie podstawowe własności funkcji, które można odczytać z wykresu i one się raczej mogą pojawić na maturze. No i mamy wartości danej funkcji, gdy mamy jej wzór. Tutaj oczywiście są same funkcje kwadratowe, no ale tak samo by było, gdybyśmy mieli jakąś funkcję liniową, tak? Podstawiamy sobie x za x, no i wychodzi nam cała wartość dla x.